Bardzo kiedyś popularne było, żeby zaklejać jedno szkło, jedno oko jakimś plastrem. Dzisiaj te techniki ciągle się stosuje?
Tak, to jest stałym elementem terapii widzenia u dzieci, które niedowidzą, czyli mimo że są wykorygowane na 100%, powinny widzieć, to widzenie i tak nie jest dobre. Wynika to z tego, iż nie była korekcja okularowa wprowadzona na tyle wcześnie, żeby mózg nauczył się interpretować obrazy. Należy pamiętać, że my nie widzimy oczami, my widzimy mózgiem, ponieważ oko jest tylko detektorem. Tam jest tylko percepcja tego, co nas otacza, interpretacja tego wszystkiego odbywa się w mózgu. Więc jeżeli mózg nie otrzymuje wyraźnych obrazów z siatkówki, to nie jest w stanie nauczyć się ich interpretować. Jeżeli dziecko ma wadę wzroku i nie ma okularów na tyle wcześnie wprowadzonych, to mózg nie nauczy się widzieć i potem to jest nieodwracalne. To widzenie mózgowe przyjmuje się, że rozwija się do 5., 7. roku życia. Więc jeżeli przed tym etapem dziecko nie jest rehabilitowane, to zostanie na całe swoje życie z niedowidzeniem. A konsekwencje niedowidzenia są różne. Może to być obniżona ostrość wzroku tylko, ale może to być też na przykład zez, który jest bardzo trudny do wyprowadzenia i czasami wymaga zabiegów operacyjnych.